Ale doszliśmy do Allah. No naprawdę jest... Źle to zrobiłem, strasznie źle, bo nie żyje ten...
Przestańcie!
No niestety, przepraszam.
Przestańcie! Nie skrzywdźcie go! Proszę, miejcie litość, to tylko chłopiec. Nie zasługuje na to!
No nie wolisz, by demon trzymał twoją rodzinę w niewoli, masz jakiś inny pomysł, zejdź z drogi, zanim dojdzie do siebie. Wolisz, by demon trzymał twoją rodzinę w niewoli. <laughs>
Musi być inne wyjście z sytuacji. Krąg na pewno zna jakieś zaklęcie, albo moglibyśmy zabrać go do katedry w Denerim. Poddać egzorcyzmom.
Egzorcyzmy mu nie pomogą, pani.
Stwórco, pomóż mi! Musi być jakiś inny sposób. Nie zabijaj mojego dziecka, błagam! Nie każ mi wybierać między nimi, nie mogę tego zrobić. A co? Co by było, gdyby to był twój syn? Poruszyłbyś niebo i ziemię, aby go uratować.
Ja bym go zabił od razu. To musi się skończyć. Teraz ogłusz ją, zabij Connora. Nie, no nie chcę tego robić. Nie wiem, co zrobić. Naprawdę, jestem teraz naprawdę w dupie. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Jesteś taki sam jak Teagan. Stoisz tylko z posępną miną i mówisz mi, że mój syn musi umrzeć. Nie musi tak być. Rozkazuję ci przestać!
A co ty, kurwa, jesteś matka Teresa z Kalkuty? Co ty mi rozkazujesz? Nie zabijemy go. Nie.
Dziękuję. Dziękuję. Nie pożałujesz.
Aż takim chujem nie jestem.
Connorze? Connorze, słyszysz mnie? To ja, twoja mama.
Mamo, to tak bardzo boli. A, boli.
Już dobrze, słoneczko. Znajdziemy sposób, żeby powstrzymać demona. Dasz radę wstać?
Głupia kobieto! Gdybym zmiażdżył gardło ojca gołymi rękoma, to byś na to patrzyła? Płakałabyś? Jesteś żałosna!
Nie, nie, nie mów tak. Connorze, wracaj. Proszę cię, nie odchodź.
Przepraszam, że ją przywołałem, mamo. To boli. Zrób coś, żeby przestało.
Dobrze, synku, dobrze. Zrobię tak, żeby nie bolało.
Trochę mi szkoda tej matki, jej, jego.
Proszę, zostaw mnie z nim sam na sam. Miałeś rację. Nie możemy mu pomóc.
Tak mi przykro, pani Izoldo, nie próbuj niczego głupiego, nie uciekniesz z nim. A co z rytuałem krwi Jowana? To może się udać.
A co dobrego mogłoby wyjść z takiego zła? Ja nie mogę już patrzeć, jak on cierpi. Jestem jego matką. To ja go sprowadziłam na ten świat. Pozwól mi zrobić to, co konieczne, błagam cię.
Co, ona chce go zabić? Jak sobie życzysz, nie próbuj żadnych sztuczek, będę na zewnątrz. Nie, nie.
Ty bestio! Nawet to byś mi odebrał?
No jaka menda, chcę jej pomóc.
Mamo, boli.
Więc zrób to szybko, szary strażniku. I niechaj Stwórca nam wszystkim przebaczy.
Nie. O kurwa, nie chciałem tego. <laughs> Chwilę, to... Nie.
Cóżeś uczynił?
No chciałaś!
On był tylko chłopcem. On nie... Tak bardzo starałam się go ocalić. I co mi zostało? Nic. Ciekawe, jak długo Emon jeszcze pożyje, skoro demon nie może już dłużej utrzymywać go przy życiu. Jak sądzisz? Stracę całą rodzinę? Dosyć. Chciałabym zająć się opłakiwaniem syna. Przynajmniej na to mi pozwól.
Jezu, przepraszam, nie chciałem, naprawdę nie chciałem tego zrobić. To był zły wybór, w ogóle źle to zrobiłem. Po co? Po co wchodziłem na te piętro? Po co? Po co? Po co? Po co? Po co? Nie no, strasznie słabo to wyszło, strasznie słabo to wyszło. Mam nadzieję, że ten Imon się obudzi. Strasznie słabo. Słabo.
Mam nadzieję, że nie ucierpi moja reputacja.
Więc to koniec. Connor nie żyje, a demon zniknął wraz z nim. Zamek znajduje się pod naszą kontrolą. Myślałem, że nigdy już nie zobaczę brata.
Mój syn, a twój bratanek nie żyje. Nie zapominaj o tym, Tiganie.
Jakże mógłbym, moja pani? Jeśli Emon wróci do zdrowia, czeka go długa żałoba. Wciąż pozostaje sprawa Jowana. Wywołał cały ten bałagan, zatruwając Emona i wciąż żyje. Muszę zdecydować, co z nim zrobić. Zatrzymamy go, aby Emon mógł zadecydować o jego losie. Jeśli Emon nie wyzdrowieje, los Jowana będzie przesądzony. Co ty na to?
Zatrzymamy go. Powinien zostać stracony. Chcę, żeby został uwolniony. Nie sądzę, żeby decyzja w tej sprawie należała do ciebie. Zrób z nim co chcesz. Mi się wydaje, że jak go uwolnimy, to dostaniemy jakieś, nie wiem, naprawdę nie wiem, co mam zrobić.
Rozmawialiście, prawda? Wiesz lepiej ode mnie, co zrobił.
Przydałby ci się do czegoś?
Ja bym mu nie zaufał, ale nie ośmieliłbym się mówić memu bratu, co ma robić.
Uwolnimy go? Spróbujemy.
Uwolniony? Postradałeś zmysły? Dlaczego miałbyś chcieć zrobić coś takiego?
Zgadzam się z Izoldą. On jest zły. Nie możemy tak po prostu puścić go wolno, ignorując zbrodnie, których się dopuścił.
Nie, on ma rację.
Dobrze więc, każę go na razie ponownie uwięzić. Nasze zadanie nie jest jeszcze ukończone. Cokolwiek ten demon zrobił memu bratu, wygląda na to, że darował mu życie. Jest jednak nieprzytomny. Nie powinniśmy go budzić.
Urna. Urna świętych prochów ocali Emona.
Próbowaliśmy i dalej będziemy to robić. Być może zniknięcie demona coś tutaj pomoże. Wykorzystanie relikwii to kolejna możliwość.
Mój mąż finansował badania prowadzone przez brata Genitivi, uczonego z Denerim, który próbował odczytać inskrypcje umieszczone na kamieniu narodzin Andrasty. Gdy Emon zachorował, wysłałam rycerza, aby porozmawiali z Genitivim. Miałam nadzieję, że udało mu się w końcu odkryć, gdzie jest urna świętych prochów. Nie udało im się go odnaleźć. W desperacji wysłałam kolejnych rycerzy na poszukiwania jakiejkolwiek wskazówki odnośnie miejsca ukrycia urny.
W takim razie poszukam tej relikwii. A co dostanę za O, właśnie.
Nie mogę ci nic zaoferować, poza pomocą mego brata i jego armii. Do tego jednak potrzebujemy urny. Jeśli zechcesz czegoś więcej, porozmawiaj z nim o tym, gdy już go ożywisz.
Nikt inny nie zdoła tego dokonać. Nawet gdybym chciał zrobić to, może mógłbyś odszukać dom brata w Denerim i sprawdzić, czy są tam jakieś wskazówki odnośnie miejsca jego pobytu. Ja muszę zająć się odbudową.
Dobra, lecimy, naprawdę. Szkoda, Leliana się nie zgadza, -2, Sten zgadza się +4, Morrigan zgadza się +4, a Alistar nie ma zdania. No niestety, wyszło jak wyszło, tak? Co ty, demonie, miałeś? Mocny okład leczniczy, nic poza tym. Znajduje się może tutaj jakaś skrzynia? Nie ma. Chociaż? Nie, nie ma, niestety. Dobra. Wychodzimy stąd, idziemy do Owena. Naprawdę, ja mam mnóstwo rzeczy do sprzedania. Tylko gdzie było wyjście? Tędy. Okej, już pamiętam. Ty, coś tu jest? Nie ma. Kim ty jesteś? Sługą, okej. Gdzie to jest cholerne wyjście? Tutaj. I co, teraz mamy się udać, rozumiem, do tej gildii magów, tak? Na to wygląda. Tu mamy zbroję, mam nadzieję, że to się już nie ruszy, bo nie chcę mi się z tym walczyć. W takim razie wychodzimy stąd. Czekajcie, tu mamy dziedziniec mamy w tym kierunku. Ty. Czekajcie, czekajcie, muszę coś sprawdzić. Chciałbym sprawdzić, czy mam jakiś lepszy miecz, bo latam z tym samym od początku gry. Czekajcie, coś jeszcze zdobyłem, wiem. Momento. Czekajcie, muszę sprawdzić jeszcze na Alistara. Czekajcie. Co ty masz za miecz? 8... Wow, czemu nie używasz tego, stary? To jest lepsze. Weź to zmień od razu, okej. Coś tu jeszcze mam? Nie, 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 nie. Dobra, idziemy do Owena. O, w sumie ten Owen jeszcze musi mi dać jakąś nagrodę za to, że uwolniliśmy jego córkę. O tym też nie możemy zapomnieć. <clears throat> Jesteśmy już w mieście, tak? W sumie, czekajcie, tu mamy wioska w Redcliffe, właśnie. Udamy się do niego, być może będzie miał jakieś nowe fanty. Zobaczymy. Zamek Redcliffe. Ale nie zamek Redcliffe, chciałbym...
Zrobię to.
Wioska Redcliffe, właśnie. Najbardziej mnie interesuje jakiś nowy miecz, naprawdę. Jakiś zajebisty miecz dwuręczny. Ale byłoby zajebiście. Dobra, w dupie to mam.
Gdzie tu jest wejście na dół tej? Bo się pogubiłem. A, tutaj, okej. Jakoś nie kojarzę tego miejsca. Mimo że tutaj byliśmy, walczyliśmy z tymi zombiakami, to mimo to nie kojarzę tego miejsca. O właśnie, uda mi się jeszcze do pewnego domku, w którym, ponieważ tam nie mogliśmy otworzyć tej skrzyni, ponieważ trzeba było mieć większy poziom otwierania zamków, co już oczywiście zdobyliśmy. Musiałem zrobić cięcie, ale nieważne. Uda mi się właśnie do tego domu. Ten dom właśnie znajduje się tutaj, o ile pamiętam, także idziemy Lelianą już. Powiem wam szczerze, że Leliana w walce na dystans sobie naprawdę daje radę. Tu jest ta skrzynia.
Idę.
Niestety mamy jeszcze za niski poziom umiejętności, no to nieźle. Dobra. Wychodzimy stąd, na pewno tam musi być naprawdę coś zajebistego, skoro ta skrzynia ma tak wysoki poziom. Dobra, zmieniam na Aiden znowuż. Za chwilkę będę musiał kończyć odcinek, ponieważ już trwa... Odcinek trwa już prawie ponad pół godziny. To jest naprawdę już dosyć długo. Dobra, tu jest Owen, kuźnia oczywiście. Mam nadzieję, że mi zapłaci. O, możemy z nim pogadać.
Moja Walena wróciła. Opowiedziała mi, jak ją uratowałeś. Nie wiem, jak ci dziękować. Weź to jako nagrodę. To robota krasnoludów. Będzie ci dobrze służyć.
Co mi ty dałeś?
Jeszcze raz dziękuję.
Otrzymane przedmioty, czekajcie, pancerz, pancerz, pancerz krasnoludzki, krasnoludzka zbroja, która jest gorsza? Co? Co the fuck? Niby daj mi jeden do kondycji, ale no nie wiem. Dobra, na razie zachowamy to, wiecie? Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale zachowamy to. Myślałem, że będzie coś lepszego, coś, co da mi więcej pancerza. No ale cóż, dobra. Także Alistar, jak najwięcej kondycji. Dobra. Owenie.
A witaj. Co mogę dla ciebie?
Mam nadzieję, że masz coś, co mnie może zainteresować. Czekajcie, najpierw ja ci sprzedam kilka rzeczy, bo troszkę tego mam. Czekajcie, zaklęte sztylety. O, to będzie dobre na Lelianę. Ale w sumie nie, ponieważ ona nie korzysta ze sztyletów już. To wypieprzaj, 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 wypieprzaj. Hełm skórzany wypierniczaj, hełm kata. O, czekajcie, to zostawimy. Wypierniczaj, rękawice. To jest żeliwo? To jest lekkie czy średnie rękawice? Wymagana żeliwo, poziom wypieprzaj, ćwiekowane to na razie zostawimy.
Lekkie buty, średnie buty. Zbroja skórzana zostawimy, ponieważ na Lelianę to może się przydać. Jest! Jest! On ma jakiś hełm, ja pierdzielę, ale kozacki, niestety nie mamy tyle siły. O, koleś ma jakiś topór lepszy. Widzimy. A masz jakiś inny miecz? Długi miecz, o, widzę, nieźle. Tylko to jest broń jednoręczna chyba, tak? Przydałoby się to na mojego Alistara. To jest broń jednoręczna czy dwuręczna, bo już nawet nie widzę. Główna ręka, długi miecz, główna ręka. Chyba to jest jednoręczny miecz, tak mi się wydaje. Młot, dwuręczna broń. No cóż, wydaje mi się, że dobrym pomysłem byłoby kupienie właśnie tego toporka bitewnego. Czekajcie. Sprzedałem mu jeszcze te różne rupiecie, które tutaj mamy. Wypierniczaj, wypierniczaj. Pancerz kolczy wypierniczaj. To też wypieprzaj z tym, już won. Zostawimy to na razie, to wypieprzaj, wypieprzaj. Barwy wojenne burzy, to jest dla Gienka, ale Gienkiem na razie nie gramy, więc wypierniczaj mi z tym. To zostawimy. No i cóż, miejsca troszkę już się zrobiło. Czekajcie, co ty tutaj masz, koleżko, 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 koleżko. Buty, masz nowe buty jakieś, fajne buty. O, przydałoby się to, powiem wam szczerze. Fajny, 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 bardzo fajny pancerzyk. O, albo ciężka zbroja płytowa, to już w ogóle byłoby kozak. Tylko muszę mieć odpowiednią ilość siły. Wiecie co? Zostawimy. Kupimy na razie, kupimy później tą zbroję. Także cóż, wychodzimy stąd, tak? Chyba niczego na razie nie kupimy, bo nie mamy albo siły, albo nie mamy hajsu po prostu. Niestety. Więc cóż, musimy się teraz udać do magów, ale to już zrobimy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Oczywiście subskrybujcie, żeby mnie wesprzeć. Pamiętajcie, że dając mi łapkę w górę i zostawiając ewentualnie komentarz, promujecie filmik, czyli pomagacie promować mój kanał na YouTubie, a to jest dla mnie bardzo ważne. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, kochani, cześć!